No.
Dzień dobry, mam na imię Darek, jestem instruktorem w Szkole Jazdy Kursant. Prowadzimy zajęcia z panem Konradem, mamy około trzydziestej godziny jazdy. Prowadzimy zajęcia w terenie zabudowanym, w szczycie komunikacyjnym. Obecnie jesteśmy w centrum miasta, będziemy mijać Galerię Dominikańską, będziemy jechać koło rynku, koło opery. W tej chwili będziemy wykonywać manewr wjazdu pod tunelem. Pan Konrad bardzo dobrze sobie radzi w mieście, w trasie. Ostatnio mieliśmy jazdę taką promocyjną do Legnicy i bardzo dobrze sobie dawał radę na trasie. Czekamy zmianę, na zmianę sygnalizacji świetlnej i będziemy wjeżdżać do tunelu.
Solbus.
E, autobus, na którym e, prowadzimy jazdy, jest to nowy nabytek w naszej szkole. Jest to Solbus S T jedenaście, który posiada wiele ośrodków egzaminowania. Jest autobusem, który sprawdza się w ośrodkach szkolenia i w ośrodkach egzaminowania. W centrum miasta musimy zwrócić szczególną uwagę na pieszych i na auta z obcymi rejestracjami, bo często bywa tak, że auta, które nie znają topografii miasta, wciskają się nam pod autobus.
Stosowane do egzaminu.
Zmieniamy pas na lewy i wjeżdżamy do tunelu.
Prawy.
Na prawy. Do wjazdu do tunelu wykorzystujemy przy zwalnianiu retarder. Do zjazdów z górek też wykorzystujemy do zjazdu retarder.
A jego się gdzieś próbowałeś
Uważamy na prawą stronę. Patrzymy w lusterka. Jak możemy, to zmienimy pas na prawy. Jak możemy, pamiętamy. Nie zmieniamy na linii ciągłej.
Retarder gdzieś specjalnie się uruchamia?
Retarder tu ma kilka faz.
Tutaj jest dźwignia. Aha, dźwignia jest.
Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tam się wyświetla
Tak, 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 rozumiem. W trakcie jazdy trzeba to uruchomić po prostu. Przełączyć, tak?
na spadkach, na spadkach drogi, w górach.
Mhm.
W mieście raczej bardzo rzadko się to używa.
Zapraszamy wszystkich na kurs Prawo jazdy D i na inne kursy organizowane przez Szkołę Jazdy Kursant na w w w kropka kursant kropka wrocław kropka p l.